Tak.
A, mam nadzieję, że jeszcze raz będzie ta mapa. No. Tak właśnie mam nadzieję taką. A jakiś taki śpiący jesteś, jogurt. Jakby po jakichś narkotykach.
Tak.
Z jaką bronią?
Broniastą.
A ja biegam z taką bronią, co mi kiedyś ktoś polecił, że ona jest dobra, a teraz chyba już nie jest, ale nie mam pojęcia, jaką inną wybrać.
Ja biegam z tą pierwszą ciągle.
Stary, biorę, wchodzę do składu alfa. Mam nadzieję, że będziesz mógł do mnie dołączyć. O, jest początek mapy, powiem ci chyba, więc całkiem spoko.
A ja tu jeszcze mam loading.
Tylko że przegrywamy ostro. Mam nadzieję, że mapa się nie zmieni za sekundę i nie będzie kichy kompletnej. A kurde, mogłem wziąć smoki. Biegnę zygzakiem, nikt mnie nie trafi. Zajebiście, zajebiście.
Jesteś w jakimś składzie?
Co? No, w jakimś tam alfa, ale wiesz, powiem ci, że chyba zaraz w dupę dostaniemy i będzie po mapie. Oj, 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 takie serwery wybieramy.
A my co? Apkujemy.
Czekaj, ostatnio widziałem taki kanał z jakimś typem, co opowiada kawały. I nie ma ręki, <laughs> chyba. Jakoś tak. Taki starszy pan.
Tak.
I film trwał chyba, nie wiem, 5 minut. I myślałem, że coś tam będzie gadał, a on po prostu kawał opowiadał przez 5 minut. Strasznie wolno go opowiadał. A nawet puenta była całkiem niezła, powiem ci.
<laughs>
Oj, mnie zabił, kurde, snajper. Jak typa podnosiłem.
Lampek?
Co mówisz?
Lampek cię zabił?
Lampek właśnie. Lampek co lampił. Dobra, idziemy prawą, co?
Ja też. Tak.
Bo coś nie potrafimy z respa wyjść.
Czekaj, ja wezmę tego.
Kurde, jeepek jest. No i wskakujesz do tego jeepka, koleś, i jedziesz, no. <laughs> Widziałem ostatnio taki rysunek. Zdjęcie helikoptera i podpis. Ten helikopter może zabrać więcej osób niż tylko pilota.
Widziałem. <laughs> Widziałem. Wjechaliśmy?
O, wjechaliśmy, puściłem smołka i tyle, i umarłem. Więc tak to jest, nie?
7 ticketów to chyba najgorzej już.
No wiesz, weszliśmy jak było 30, nie? A w tamtym teamie są sami snajperzy i jedyne co robią, to strzelają do ciebie, jak się wychylisz. Ale to jest taka mapa. Wiesz, że jak w tej mapie...
Każda mapa jest taka.
Nie, ale... O, kurde, gdzie jestem? Pod ich tym.
No tak.
Podstawiamy coś. To nam czas się przedłuży.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Nie?
Dawaj, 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 dawaj. Osłaniam cię. Płynie ci własną piersią.
Jeszcze drugi byś musiał podstawić, wiesz?
No.
To biegnę do drugiego, no nie mamy wyjścia chyba, tylko to wygrać.
O, plecy mamy.
O kurde, zabił mnie koleś. Ja już byłem prawie pod drugim punktem, wiesz?
Mnie też.
Szkoda, szkoda, że tak późno wleźliśmy, bo moglibyśmy sobie dalej atakować.
Tak, koniec.
Co, rozbroili?
Tak.
A, mam nadzieję, że jeszcze raz będzie ta mapa. No. Tak właśnie mam nadzieję taką. A jakiś taki śpiący jesteś, jogurt. Jakby po jakichś narkotykach.
Tak.
Jakiś taki. <laughs> Turun, tun, turun, tun. Patrz, jaki ja mam level wysoki, 38.
Widzę, widzę.
Sam się sobie dziwię, jak to tak uzyskałem taki level.
Szalejesz.
A ty masz 30.
No nie, no też się dziwię, przecież gram 7 dni w tygodniu.
Ja właśnie gram całe życie w Battlefielda. A najlepiej to jak grałem w Battlefielda tego Bad Company i tam nie, nawet chyba nie mam 30. A powiem ci, że dość sporo grałem.
No ale tam graliśmy mecze, to wiesz.
No, tam graliśmy klanówki na najważniejszych serwerach.
A nie rankingowych.
I tam to się, wiesz, do jednego meczu tydzień przygotowywało, grając w Pasjansa albo w Sapera w Windowsie, a dopiero potem wchodziłeś i raz tylko grałeś.
Właśnie. Dokładnie. Się nie jadło parę dni.
No i nie mogłeś też się całować.
Nie. Jadło się parę dni, a godzinę przed meczem trzeba było 2 Red Bulle wypić, nie?
2 dni przed meczem nie wolno się było całować z mamą. No.
No ale fajnie, że twoja mama sponsorowała. Mieliśmy sponsora.
Tak, właśnie.
Kupowała nam Red Bulle.
Każda mama sponsorowała swojemu graczowi Red Bulla i mieszkanie. Mieszkanie, komputer, prąd też.
To były czasy.
To były czasy ze sponsoringiem. A teraz, jak już jesteśmy starzy na studiach, to sponsora mają tylko damskie teamy. Kupują im jeansy.
Co my tutaj robimy? Atakujemy?
<laughs> Jeansy im kupują i różne ciuchy pro i sportowe.
I opaski na włosy.
I opaski na włosy. <laughs> Widzę, że masz dobrą pamięć, stary.
<laughs>
I opaski na włosy, i komórki też. I do ładowania. Robię im do ładowania. Właśnie.
A jest jakiś film, sponsoring nowy polski, super pewnie.
A, słyszałem o jakichś studentkach. Co one mają swoich sponsorów.
Na pewno film będzie super. Ojej, granat rzuciłem, ojejku, jejku. Dobrze, no bronimy jakoś.
A ja ostatnio dużo nożem macham, bo próbuję rzucić granat, a to nie ta gra. No bronimy, bronimy, no stary, co mamy zrobić? Czekaj, zrobię.
Ale przyjechało coś dużego już od razu. Od razu już przyjechało.
O kurde, smołka rzuciłem. Bo oni, wydaje mi się, że oni ogarniają bardziej niż my i po prostu... Czekaj, bo tu przez dziurę wskakują, co za kolesie.
Czołg by przyjechał. O, dwóch zabiłem na raz, ale śmiesznie.
Ja tu ich zabiłem, bo mi tu siedzieli pod tym. O właśnie tutaj. O kurde, ale latają, ale ciała, stary, tutaj latają. Macie po lewej czysto? Czy ty jesteś po prawej?
Tak, czysto, jestem po lewej, mamy czysto.
No to jak macie czysto, to jest czysto, stary.
To jest Shazbot.
To jest szazbot.
Zaraz będą wychodzić.
O, po lewej coś się pojawiło.
O kurde, jaki rządek ich tutaj jest. Zaraz chyba z nad głowy właśnie. O to kurde, mówiłem, że mi z nad głowy wyskoczy. Wiedziałem, że tak będzie, stary. Wiedziałem, jak Rambo miał za plecami słońce. Wyobraź sobie tą sytuację. Koleś miał za plecami słońce i na mnie tak wyskoczył.
Aha. <laughs>
I na mnie. Ty jesteś z lewej czy z prawej?
Teraz jestem trochę w pośrodku w jakimś domku.
No i stary, w chacie się schowałeś jak jakiś rumcajs. Jak oni nam... A, zaraz będą podstawiać jogurt. Kurde, ciała już. Patrz, ile ich tam jest. Ale ich tam jest, ale ich tam jest. Kurde, podłożyli, no. Chodź tam. Bo ich sporo, sporo trzeba ich wyczyścić.
No nie, bo pójdę do was, a widzisz, no.
Najlepszy jest nasz team w ogóle, stary.
I teraz pod B podchodzą.
Widziałeś, żeby ktoś coś zaznaczył? Widziałeś, żeby ktoś coś w ogóle zaznaczył?
B podkładają.
Zajebiście, B podkładają, a nasz koleś leci na respa.
Nic nie widziałem.
Super. Team mistrz. Co ten koleś stary próbował zrobić w ogóle?
Broję, nie broję.
Broję, broję. Ale nie wiem, czy mi się uda. Nie, jeszcze, kurde, nie udało mi się. No masakra jakaś. Kurde, jeszcze zginąłem. Podniosłeś mnie, to ty?
P.
Koleś za tobą. O kurde, ale go zabiłem. Masz tam kogoś.
No jest tu ich trochę.
No i mnie zabili, zajebiście. Lampek zmógł mnie. Kamper jeden. Aje, ale życie. To jest życie żołnierza. Myślę, że na prawdziwej wojnie też jest tak? Jak w Red Orchestra na przykład. Tam jest stary prawdziwa gra, a nie to co tutaj.
My przegraliśmy już całość tej mapki.
Nie. Po prostu cofnęliśmy się trochę do tyłu, do następnego punktu. Powiem ci, że wygląda całkiem tak samo jak ten poprzedni punkt, tylko trochę inaczej.
A powiedz mi, jak się nożem waliło, bo zapomniałem.
F.
Chyba na scrollu mam.
Stary.
Nie, na F to mam granat.
No to na G może masz na odwrót.
Nie mogę się na tobie zrespić. Jak to jest kurde zrobione w tej grze?
Możesz, powinieneś móc. Kurde, znów kamperzy. Stary, jak to jest, że ja jestem tu ostrzeliwywany przez kamperów, mimo że jestem broniący i...
Ty, czekaj, czekaj. To my jeszcze jesteśmy na górze.
Ja nie wiem, gdzie ty jesteś.
A ja chciałem zeskoczyć.
Nie, no jesteśmy na górze jeszcze ciągle.
No to dobrze. A ty jesteś gdzie? A tam poszedłeś. To co? No, to ja myślałem, że te punkty nam rozwalili.
O kurde, granat. Fuck! Ale mnie podrzucili granatem. Nie no, gdzie nam punkty rozwalili? No rozwalili nam dwa punkty, ale dalej jesteśmy na górze.
Aha, to jest dalej.
No! Ho, witamy w Battlefieldzie, stary, w polu bitwy witamy.
No, nie chcę tu, albo dobra. Nie chciałem się na typie zrespawnować. Ale jednak się na niej zrespawnowałem.
Biją mnie snajpery. O kurde, ale słońce.
Kurde, jak ja mam stąd wybiec, bo nie wiem, gdzie jest wyjście. Fuck. Widzę, że moi koledzy z teamu chyba też nie wiedzą, bo biegają w kółko. Kurde, nie mam granatnika. Tylko smoke grenade'a i to jest trochę ciężkie.
O, weszli na górkę.
Na którą górkę? Ja pieprzę, ile tam ciał leży w ogóle.
A spawn beacon na tym.
Oni?
Kurwa, <laughs> na respie mamy. Spawn beacona, super.
Oj, kurde. No wiem, nasze.
Świetny jesteś.
Porozstawiali snajperzy, bo są zajebiści. Kurde, ciągle mi kabel z tego ze słuchawek pod rękę wpada.
No i nie mogę się na tobie zrespić. Potrafię się zrespić na kimś naszego.
No bo zginąłem, no jak masz się zrespić na mnie, jak ja nie żyję? Ja się ciągle na tobie respawnuję i na wszystkich innych. Przecież, no biorę na tobie i jestem. O, i jestem. No i zajebiście, to gdzie ja się zrespiłem? Całkiem z tyłu.
Oj, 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 oj.
O, zajebiście. Piękna sprawa. Dobrze, że ten czołg, znaczy dobrze, że ten jeep nie potrafi tam podjechać i ten. I całkiem na punkt kampić, ale pewnie zaraz nam kolejny rozwalą. Po prostu lubię, jak cały team siedzi w respie, nie? To jest najlepsza sprawa.
Chociaż A brońmy, bo podeszli już poda trochę.
Kurde, z prawej mnie coś... Ach, kurde, ze skały. Oj, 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 oj. Słabo, słabo, powiem ci.
Siedzę na A.
Nawet patrząc po levelach, to widzę, że ten ich team to jest chyba jednak trochę mocniejszy. O, helikopter. Kurde, będzie, będzie. Jest. Nie, nie jest. Kurde, siedzę z jakimś typem w helikopterze.
To pomóż mi na A, bo mam dookoła typów.
No ale co ja mam zrobić, jak ja tu nawet nie potrafię z respa wyjść?
O, już wszedł mi, podkłada na A.
Nie wiem, czy rzuciłem, czy nie rzuciłem.
Dwóch jest w środku.
Nie rzuciłem. No bo wiesz, bo ja jakbym, kurde, a nieważne, no co ja mogę powiedzieć? Ten powinien być dawno oznaczony. Widziałbym, że tam jest, bym go po prostu strzelił, kurde, z granatnika, by kierowca by zginął i tak by się to skończyło, nie? No to oczywiście wjechali sobie jeepkiem i stoją. Ach. Stary, ale jestem teraz zdenerwowany, że brzydkie słowo bym powiedział, ale nie powiem, bo mi się potem nie chce zaznaczać, że to jest 18+. Czemu ja zawsze trafiam na taki team? Powiedz mi, czemu tak musi być? Że mogłoby być fajnie, mogliby umieć grać, nie?
Mogliby.
Mogliby na przykład takie podstawowe rzeczy robić, jak nie wiem, postawienie respawn beacona gdzieś poza respem.
<laughs> No, na przykład.
Wiesz, tego typu rzeczy, nie?
To było dobre.
Może wymagam zbyt wiele. O, tu się skampię, bo mam dobrą miejscówę na kampienie.
O, tutaj, dokładnie. Masz ten ammo czy coś?
Tutaj mówisz, tak?
Tak, ja będę tu kampił na ten punkt B.
Nie.
A ty możesz na dole na niego kampić, wiesz? Coś leci z góry. Heli? Czy mi się zdaje, czy właśnie heli przeleciało?
Padnie heli.
Oni chyba A będą pierwsze atakować, wiesz? Albo na dach nam się spuszczą? O, co za typy. Przeciwlotnicze by się coś przydało. Oni mają dwa helikoptery?
Nie, tak, nie wiem. Jeden uciekł. Dobra, zabiłem go. Powiedzmy, jakbyś sobie widział przy B.
Tam helikopter leży, może go można wziąć. Powiem ci, że chyba można, ja go wbiorę.
Można.
Kurde, pali się? Ja pierdolę, po co wyskakiwałem? A, kurde, miałem zajebiście skampioną miejscówę. Masakra. Było dobrze. Na piętrze są tam.
Tam na dachu.
Strasznie źle mi się gra, kurde. No na dachu to też mogą być. Będą na dach się ładować. To ty napisałeś, czy oni?
Nie no, ja tylko powiedziałem, nie ma mamo już.
Ktoś do ciebie strzela?
O, zabił mnie.
Koleś wszedł do B.
No, podkłada.
Kurde, dostał, ale za słabo, żeby go zabić. Z tego, z granatnika. Ciężko, co?
To już są podłożone?
Ciężko jak u tego.
Nie, a jeszcze się trzyma. O, na dachu są. O kurde, ile ich jest na dachu. Wchodzę na dach jakoś.
Gdzie?
Na dachu nad A. O, zajebiście.
No powiem ci, że ten punkt to już chyba mają przejęty. Teraz trzeba do A biec. Jak najszybciej, bo zaraz pewnie będą broić.
Ja wchodzę na dach nad A. Tak, jest tu ich trochę.
A ja muszę sobie czyścić ten.
No kurwa, skąd?
Ciągle mam coś na podkładce, jakieś kurwa włosy, stary, żarcie, wszystko mam.
A, Venom. Buniaki.
O kurde! Ściana zniknęła, za którą się <laughs> chowałem. I to cała taka wielka. Ale masakra. Nie spodziewałem się tego. Kurde, jak oni to podłożyli? Przecież tam jest 20 naszych typa, co się dzieje? Powiedz mi, jogurt, co się dzieje?
Nie wiem.
Czemu nie broisz tego?
Idę rozbroić. O nie, idę, bo bym zabił. O, Claymore był.
O kurde, są tam na zewnątrz, wiesz, od strony tego punktu B poprzedniego atakują, ta, wchodzą.
Tak? Okej.
I dużo ich tam jest, dużo. Widzę, że też na budynek wchodzą, na piętro. Kurde, sporo ich tam jest. Od tamtej strony jest chyba z 5 typa.
No, widzę.
Nie wiem, gdzie ty jesteś w ogóle. Respawnowałem się na tobie. Chodź na zewnątrz, ominiemy cały budynek dookoła.
Nie, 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 nie. Chodzą na A stamtąd, co mówiłeś. Kamp teraz na A. O, plecy. Weszli od w ogóle drugiej strony. Do budynku, co słyszysz? Wchodzi koleś przez tą dziurę w ścianie. Wszedł przez dziurę w ścianę. Dwóch.
Ale broi czy nie?
Nie.
O kurde, ilu ich tu jest! Ja masakra, masakra stary, właśnie od tej drugiej strony, o której mówisz.
Kurde, no.
Chyba z trzech typa. Będzie broił. Kurde, padł na szczęście. Ale masakra jest, ale masakra. Kurde, nasi tam popadali.
Jest. Jest to A.
Kurde, ach! Aj, widziałem typa, ale już nie mogłem przeładować, wszystko miałem wykończone. O, na szczęście padł. Powiem ci, że 15 ticketów im zostało, mogą tego nie zrobić. Jestem na tobie.
Broi. Nie broi już.
Niemożliwe, niemożliwe, niemożliwe. Zabity?
Tak.
Zajebiście. Ja idę od zewnątrz ich pocisnąć trochę, wiesz, bo po prostu zostawiliśmy ich, z której strony podchodzą ciągle. Bez, wiesz, bez żadnego... Nie wiem, czy tu mają gdzieś tego respawn pointa, beacon. Ach, kurde, zabili mnie. A chyba nie mają, wiesz. Chyba już muszą skakać z góry, bo coś daleko są. Aj, słyszysz już tą muzykę? Muzykę zwycięstwa?
Tak.
Skończyło się.
Nice.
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 It's nice, it's nice, I like it. Grom, patrz, stary. Grom przeciwko nam, a myśmy ich pokonali. Tam w ogóle cały klan jakiś. Nie ma to jak grać klanem? Przeciwko randomom i nie dać rady.
Ja mam następny level już? 20.
To chłopaki trochę pojechali, teraz ci powiem, jak tak spojrzę na nich. Nie? My tutaj, patrz, banda nubów.
Wybroniliśmy, no. Ale wybroniliśmy.
Ale żeśmy wybronili, kurde, śmy wybronili. Śmy, śmy, śmy. Fajnie, ciekawe co teraz nas czeka.
Gota pewnie jakaś.
Ale to już dopiero w następnym filmie, dlatego daję stop. Stop!